Jeżeli porównujemy koszty życia do polskich, to tu jest drogo. Jeżeli porównujemy dla kogoś, kto mieszka na przykład na Manhattanie albo w Miami Beach, to jest naprawdę bardzo akceptowalnie. Otóż dla statystycznego Polaka Dominikana, jak sobie poprzelicza wszystkie ceny, jest droga. Trzeba przyjąć, że wszystko jest mniej więcej dwa razy droższe. Oczywiście będą pojedyncze rzeczy, które będą tańsze, ale większość rzeczy będzie zdecydowanie droższe. Skąd to się bierze? Dlatego, że część osób przyjeżdża tutaj na wczasy i myśli, że o, to jakiś kraj biedny trzeciego świata. O tym w ogóle też będę Wam mówił, że to nie jest tak do końca, że to jest biedny kraj trzeciego świata, bo to jest bardzo mylne pojęcie, bo do końca wiele osób nie zna Dominikany i jest bardzo często zszokowany, że jednak jego opinie, te pierwotne, no muszą troszeczkę być skorygowane. Otóż Dominikana dlatego jest droga, że po pierwsze jest wyspą. Na wyspę produkty, które importujesz, a tutaj się głównie importuje, bo jest jednak mała produkcja, będą zawsze droższe, aniżeli byśmy je importowali poprzez transport kołowy. Dodatkowo większość rzeczy bierze się przecież z transportu, jeżeli chodzi o końcową cenę. W Dominikanie bardzo drogie są samochody. Cło na samochody jest bardzo wysokie importowane. Paliwo też wcale nie jest tanie, więc finalnie jak od transportu zaczynamy, poprzez import również morski, więc cena transportu powoduje, że na końcu wiele produktów jest bardzo drogi. Pomimo tego, że siła robocza jest stosunkowo tania, bo też wiesz, wielu pracowników z Haiti tutaj zatrudnianych głównie na budowach, bądź też trochę w plantacjach trzciny cukrowej i również innych gałęziach przemysłu, powoduje, że gdzieś to się trochę bilansuje i aż tak drogo nie jest, jakby powinno być. Zatem pamiętajcie jedną rzecz, że jak tutaj przyjeżdżacie, bądź planujecie na przykład zamieszkać, bo to bardziej dla osób, które chciałyby tu zamieszkać, bądź pomieszkać trochę czasowo, bądź przyjechać na dłuższy czas, ale sobie wynająć apartament, bo to oczywiście nie jest skierowane dla osób, które przyjeżdżają do hoteli all inclusive, to przyjmijcie, że to są ceny polskie razy dwa. Większość produktów jest naprawdę zdecydowanie droższa, przez to, że jest to też mały wybór, jest mała konkurencja, wiele dzieł, yy, dziedzin gospodarki jest kontrolowane przez pewne konkretne firmy czy konkretne zależności i finalnie mamy taki, a nie inny obraz. Natomiast oczywiście zdawałem sobie z tego sprawę, znałem Dominikanę wcześniej, zanim się tu przeniosłem na stałe, więc pomimo tego, że jest tutaj drożej i tak nie zamieniłbym tego miejsca na żadne inne, bo tak jak Wam powiedziałem, jest wiele innych aspektów, nie tylko finansowych, które powodują, że zdecydowanie wolę to miejsce, aniżeli inne, które do tej pory poznałem, bądź które również znam z opowieści innych mi bardzo bliskich osób, które również podróżują bardzo dużo po świecie.